Dzień dobry, witam w środę, vlog numer siedemdziesiąt. Dzisiaj troszkę sobie odchodzimy od tematów związanych z morsowaniem, związanych z zimnem, a pogadamy sobie troszkę o ogólnie pojętym zdrowiu, o tym, jak być sprawnym i jak czuć się dobrze. Tak więc przechodzimy od razu do konkretów. Oczywiście ponownie chodzi o ruch, o to, żeby się ruszać, o to, żeby być aktywnym, po to, żeby być sprawnym i żeby być zdrowym. I teraz w ostatni weekend ponownie sobie wziąłem do ręki pewną książkę, którą w sumie czytałem już kiedyś, ale o niej w ogóle zapomniałem. Wygląda ona mniej więcej w taki sposób. Mówi, mówi nam ogólnie o tym, jak żyć bez bólu, co robić, żeby nas nie bolały plecy, żeby nas nie bolała głowa. A jedną z takich rzeczy, która bardzo mi w niej podpasowała, jest tak zwana koncepcja życia w kwadracie. I w tym chodzi o to, że część ludzi, w sumie to nawet duża część, żyje cały czas w takim kwadracie tutaj przed nami, gdzie ruchy, które wykonujemy, są tylko do przodu, na przykład do kierownicy, na przykład do klawiatury, do myszki, przy stole, a mało kto gdzieś tam wykonuje inne ruchy rękoma, jak na przykład podnoszenie ich do góry, czy do boku, tak dalej, tak dalej. To sprawia, że nasza obręcz barkowa jest naprawdę często w ogóle w złym stanie, bolą nas barki, a każdy ruch, jakby, który jest poza tym kwadratem, już tam gdzieś powoduje ból i problemy z barkami. Kolejnie dochodzimy do tematu takiego, jakim jest siedzący tryb życia i jego ogólny wpływ na nasze zdrowie, na naszą sylwetkę, na naszą postawę, na, nasze, na nasz metabolizm i na różnego właśnie typu problemy z bólem głowy, z bólem pleców i masę innych rzeczy, z którymi aktualnie boryka się naprawdę duża ilość ludzi. Ogólnie cały mój kanał gdzieś tam właśnie idzie w tym kierunku, aby pokazywać, co można robić w domu bez sprzętu, we własnym zakresie, tak aby móc sobie pomóc, aby troszkę się poruszać, być sprawniejszymi i przede wszystkim pozbyć się takich najprostszych bólów głowy, bólów pleców, ponieważ naprawdę nie potrzeba dużo pracy, aby mieć fajne efekty, tylko że jednak jakby nie patrzeć, trzeba robić niektóre rzeczy konsekwentnie przez dłuższy okres, dopiero wtedy będzie dawało to efekty, bo jakby nie patrzeć, jeszcze chyba nikt nie zrobił dobrej sylwetki poprzez jeden dzień diety. Tak samo jeszcze nikt chyba nie zrobił dobrej formy poprzez jeden trening w miesiącu. Tak więc za chwilkę Wam coś jeszcze fajnego pokażę. Tutaj właśnie kończę ostatnie poprawki w moim takim mini kursie mailowym. Będzie to ogólnie kurs, na który będzie składało się dwanaście lekcji.
Będzie to rozbite na dwanaście tygodni i każdą lekcję będzie można otrzymać jednego tygodnia. Taki każdy mail składa się z takiej jednej prostej lekcji na temat właśnie pracy siedzącej. Tematy będą różne, od na przykład tutaj mamy jak poprawnie w ogóle usiąść przy biurku, tak żeby nas nie bolały plecy. A co ważne, później także dostajecie zadanka na kolejne siedem dni. Będą to proste ruchy, będą do tego filmiki, wszystko będzie fajnie wytłumaczone. I ogólnie macie tutaj na dole plan treningowy, który można ze spokojem wykonać w domu. Pytanie, po co to robić i po co w ogóle ja to robię? Bo jakby nie patrzeć, to na YouTube mamy filmików chyba kilka milionów odnośnie tego, jak dbać o siebie i tak dalej. Natomiast patrząc z perspektywy różnych ludzi, z którymi gdzieś tam pracuję, to w większości z nich brakuje jednak czasu, aby to wertować, aby szukać, co może im się przydać, a co nie jest dla nich. Stąd też ja zrobiłem tutaj taki mini kursik, gdzie jakby nie musisz w ogóle myśleć, po prostu robisz dokładne, proste kroki, które są podane w tych mailach i jest to ułożone w taki głębszy, sensowny plan, który z czasem ma dać fajne efekty. Mówiąc inaczej, oszczędzasz ogromną ilość czasu, ponieważ dostajesz gotowy plan, który wystarczy wdrożyć i który przede wszystkim będzie działał. Oczywiście plan nie jest dla wszystkich, bo zdaję sobie sprawę z tego, że będą osoby, którym po prostu robić się tego nie będzie chciało. Natomiast liczę, że będą również inne osoby, które gdzieś tam mają świadomość tego, że należy o siebie dbać i które będą chciały w tym właśnie kierunku pójść. I dla tego typu osób właśnie robię taki projekt. Jest on oczywiście darmowy, yy, rusza on dzisiaj, tak więc link do niego macie w opisie filmu i zapraszam, żeby się z tym zapoznać, ponieważ będą to rzeczy naprawdę proste. Dziennie potrzeba tam maksymalnie tak do piętnastu minut pracy, a efekty tego będą naprawdę dobre. Tym samym dzisiejszy vlog kończymy i widzimy się oczywiście jutro. Ja dziękuję bardzo i pozdrawiam.